Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy placki ziemniaczane z pieczarkami. Potrzebować będziemy kilogram ziemniaków, 30 deko pieczarek, jeden duży ząbek czosnku, jedną dużą cebulę, 10 deko sera żółtego, 2 jajka i 3 łyżki mąki. Mąka jest uzależniona od ziemniaków. Niektóre ziemniaki są bardzo soczyste, a niektóre są po prostu sypkie. I będziemy doprawiać solą i pieprzem. Ziemniaki zetrę na tarce o dużych oczkach, cebulę również, czosnek na mniejszych, pieczarki pokroję na mojej ręcznej krajalnicy, a ser również zetrę. Będę smażyć na rozgrzanym tłuszczu. Składniki na placki już mam rozdrobnione, pieczarki, cebula, czosnek i ziemniaki. I należy wszystko dokładnie połączyć. Dodajemy jajka, starty ser i mąkę oraz doprawiamy solą i pieprzem. Tak, doprawiamy zawsze do własnego smaku. I teraz należy masę ziemniaczaną dokładnie połączyć. Troszkę miska jest objętościowo, ale jakoś sobie poradzę, pomieszam. I będziemy kłaść placki na rozgrzany tłuszcz, niewielkie porcje i smażyć z jednej i z drugiej strony. I będziemy mieli placki ziemniaczane z pieczarkami. Masa ziemniaczana musi być idealnie połączona. I kładziemy na rozgrzany tłuszcz. Tak, ja myślę, że już jest idealnie połączona.
I tutaj na patelni mam rozgrzany tłuszcz. Kładziemy niewielkie porcje i uformujemy placki łyżką. I smażymy z jednej i z drugiej strony. Tak. Tak to wygląda. Smażymy z jednej i z drugiej strony. I tak oto wyglądają placki ziemniaczane z pieczarkami. Chrupiące, pachnące. Zdejmujemy na ręcznik papierowy. O ile Państwu podoba się mój przepis, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Placki ziemniaczane z pieczarkami. Tak wyglądają w przekroju placki. Chrupiące, fantastyczne placki.